Przygotuj się na 3 dni pełne innowacji, wiedzy i praktycznych narzędzi. Wszystko, co musisz wiedzieć o technologii i zmieniających się przepisach w medycynie i farmacji, dowiesz się podczas konferencji Nawigator e-Zdrowia w dniach 18 do 20 października. Dołącz do grona ekspertów i praktyków. Zarejestruj się teraz na osos.pl/nawigator. W pierwszym dniu dedykowanym farmacji dowiecie się Państwo między innymi, jak efektywnie realizować w aptekach opiekę farmaceutyczną oraz jak aplikacje mobilne wspierają codzienną pracę farmaceutów. Przybliżymy również nowe zasady realizacji recept oraz skupimy się na dużej nowelizacji ustawy refundacyjnej. Z kolei w drugim dniu poświęconym medycynie omówimy kwestie dotyczące centralnej rejestracji. Dowiecie się Państwo, jak dzięki rozwiązaniom IT skutecznie zmniejszyć liczbę niezrealizowanych wizyt. Przedstawimy także mobilne aplikacje dla lekarzy, pielęgniarek i położnych, które pozwalają przenieść funkcje systemów gabinetowych wprost do smartfona. Podczas konferencji przybliżymy także procesy związane z wejściem w życie krajowego systemu e-faktur i ich wpływu na apteki, przychodnie oraz szpitale. Zaprezentujemy też samofakturowanie w imieniu lekarzy kontraktowych. Na konferencję tradycyjnie zapraszamy osoby zarządzające aptekami oraz podmiotami leczniczymi. Wiedzę będziemy przekazywać w takiej formie, żeby nie wymagała tłumaczenia przez informatyków. Oczywiście nie zabraknie praktycznych warsztatów z wykorzystania systemów KSAOW, KSOMED, KSPPS oraz Serum. Aby wziąć udział w wydarzeniu, zarejestruj się na stronie osos.pl/nawigator. Zapraszamy!